Dzień za dniem składam traki, dzień za dniem. Nie mam już czasu na sen, no bo ciągle chcę mieć więcej. Nowy dzień, nowy traki, nowy dzień. Chociaż robię to codziennie, no to chcę to robić częściej. Dzień za dniem składam traki, dzień za dniem. Nie mam już czasu na sen, no bo ciągle chcę mieć więcej. Nowy dzień, nowy traki, nowy dzień. Chociaż robię to codziennie, no to chcę to robić częściej. Chcę to robić częściej, pomimo że składam codziennie. Wiem, że kiedyś dopiszę szczęście i że osiągnę to, co zechcę. Dlatego jak ktoś mi gada, że chyba raczej mi to nie wyjdzie, no to grzecznie odpowiadam, że jak coś nie pasi, tam jest wyjście.
Cały czas trap, siedzę w tym mordo już tu tyle lat, że jakbym teraz odpuścił, to bym sobie tego nie wybaczył chyba już nigdy. Podbiję świat, taki mam cel i wiem, że w tym pomoże mi mój brat. A jak mówię, że jestem jednym z najlepszych, no to nie rozszyfrowałem enigmy.
No bo ja to nie Rejewski,
Wystarczy spojrzeć na skillsy i barsy,
żeby wiedzieć, kto najlepszy.
na kujawsko-pomorskiej części planszy.
Ściągnij mordo z oczu klapki, no bo nie mogę tego słuchać i na to patrzeć. Załóż słuchawki najpierw, potem dopiero mi powiedz, że coś jest nieoryginalne. Ktoś mi kiedyś wytknął, że podjebałem coś,
Dziś mnie to jebie, wtedy to podcięło skrzydła. Dzisiaj mocniej wierzę w siebie.
Ciągły grind, chociaż cierpi na tym sen. Robię trap, składam traki dzień za dniem. Dzień za dniem składam traki, dzień za dniem. Nie mam już czasu na sen, no bo ciągle chcę mieć więcej. Nowy dzień, nowy traki, nowy dzień. Chociaż robię to codziennie, no to chcę to robić częściej. Dzień za dniem składam traki, dzień za dniem. Nie mam już czasu na sen, no bo ciągle chcę mieć więcej. Nowy dzień, nowy traki, nowy dzień. Chociaż robię to codziennie, no to chcę to robić częściej.